Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Z okazji premiery filmu Suicide Squad pokażę Wam, jak przemienić się w Harley Quinn. Szaloną, wesołą i z przydużym uśmiechem. Jej skóra jest bardzo jasna, więc połączę mój najjaśniejszy podkład z odrobiną białego i nałożę go równomiernie na całą twarz. Koniecznie pamiętajcie też o szyi, dekolcie i wszystkich odkrytych miejscach. Użyję sticka do konturowania od NYXa, żeby trochę utrójwymiarowić twarz. Podkreślam kości policzkowe. Delikatnie przyciemniam też żuchwę, żeby ją optycznie zmniejszyć, bo jak wiecie, moja jest troszeczkę przyduża. Trochę konturowania też na nos nigdy nie zaszkodzi. Znowu biorę Beauty Blender i wszystko ładnie rozcieram i łączę z podkładem. Pudrem matującym utrwalam całość. Nakładając go tak jak ja na wilgotną gąbeczkę, uzyskujecie bardziej naturalny efekt. Harley ma ciemnobrązowe brwi z wyraźnie zaznaczonym łukiem, więc najpierw rysuję ogólny kształt kredką, a potem wzmacniam go ciemniejszym cieniem. Teraz biorę niebieski cień z NYXa i zaczynam wklepywać go w ruchomą powiekę lewego oka. Tutaj macie sporą dowolność, jeśli chodzi o odcień, bo jest to po prostu pi razy drzwi niebieski. Przeciągam go też na zewnętrzną część dolnej powieki. Nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam taki piękny niebieski kolor na powiece. Nabieram cień na palec i przeciągam kolor niedbale po policzku. Potem rozcieram go trochę pędzelkiem, żeby był bardziej rozmyty. Drugim pędzelkiem nabieram pi razy drzwi różowo-czerwony cień i postępuję z nim tak samo jak z niebieskim. Jak widzicie, nie skupiam się zupełnie na rozcieraniu, bo makijaż ma być niedbały i porozmazywany, więc nie ma sensu dokładać sobie roboty. Nie musi to być zrobione równo i jedno oko nie musi wyglądać tak samo jak drugie. Ten makijaż jest super, bo jest mega niedbały i możecie robić co chcecie. Czarną, miękką kredką rysuję kreskę, żeby wydłużyć i powiększyć oko. Nie używam eyelinera, bo nie chcę tutaj żadnych wymuskanych i żadnych twardych linii. Zanim kredka zaschnie, rozcieram ją pędzelkiem, żeby przydymić całość i dodać jeszcze bardziej niedbałego wyglądu. Nakładam kredkę bezpośrednio na pędzelek i podkreślam nim wewnętrzny kącik. Niedbale przeciągam kredkę na dolnej powiece i tak samo ją rozmazuję.
Teraz nabieram trochę czarnego cienia i rysuję ogólnie jakieś bohomazy pod okiem, tak tylko, żeby spływały trochę na ten kolor. Teraz podkręcam rzęsy zalotką i nakładam parę warstw tuszu. Teraz już za każdym razem, kiedy tuszuję rzęsy, myślę o tym challenge'u, który zrobiłam. I czas na tatuaże. Zacznę od serduszka na policzku. Wzięłam w miarę cielistą konturówkę do ust, żeby najpierw zaznaczyć sobie kształt, bo oczywiście łatwiej ją będzie zetrzeć niż eyeliner. Teraz obrysuję to super precyzyjnym eyelinerem od Clinique i wypełniam kredką. Serduszko się udało, ale teraz czeka mnie napis. Szczerze mówiąc, trochę się boję. Znowu zaczynam konturówką. Uwierzcie mi, że to nie jest takie proste, na jakie wygląda. Patrząc w lustro, widzę litery w drugą stronę i w dodatku bliżej ucha nie bardzo widzę, co robię. Dobra, lepiej nie będzie, więc poprawiam wszystko eyelinerem i dodaję stylówę literom. Kaligrafia poziom 500. Na brzegi ust wklepuję trochę podkładu, żeby łatwiej było nadać im nowy kształt. Biorę brązową konturówkę i zaznaczam najpierw łuk Kupidyna, który Harley ma mocno zaznaczony. Potem jadę mniej więcej po konturze moich ust, poprawiając trochę kształt, żeby, wiecie, były trochę bardziej równe. Weirdo! Czerwoną pomadką wypełniam usta. Biorę trochę ciemniejszą pomadkę na pędzelek i rozcieram nią konturówkę. W zasadzie teraz zauważyłam, że moje włosy są taką jakby codzienną wersją Harley. Ale co tam, czas na perukę. Najpierw super sexy siatka. I gotowe! Harley Quinn jak malowana. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy oglądaliście już film i czy się Wam podobał, a jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to czy macie zamiar. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!